Jedyny plaster 16-godzinny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tajemnica Aleksandry. Hipnotyczny thriller o mocy skrywanych pragnień i potędze seksualnych fantazji. Nie bój się mówić głośno o tym, co naprawdę ważne. Tajemnica Aleksandry. Już na DVD i wideo.
Tylko w lutowym wydaniu Marie Claire i twoją matkę też. Głośny film o dojrzewaniu, seksie i przyjaźni. Wybierz Marie Claire z filmem lub bez. Marie Claire już w kioskach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pilna transmisja z domu. Skanowanie. Wynik. Stan zapalny gardła. Znieczulenie. Orofar. Leczenie. Orofar. Znieczulenie natychmiastowe. Leczenie rozpoczęte.
Spokój!
Orofar. Nowa generacja. Pierwszy lek na gardło z miejscowym znieczuleniem. Orofar. Od znieczulenia do wyleczenia.
Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że rozpoczął się rok Toyoty. Jeszcze nigdy układ nie był tak korzystny. Oferta o niezwykłej sile przyciągania. Gwiazdy kosztują nawet o 15 tysięcy złotych mniej.
Radio Z. Tylko wielkie przeboje.
Pozwól, że opowiem ci historię i powiedz, czy jest to materiał na komedię czy tragedię.
Nowy dramat Woody Allena.
Wzięłam parę tabletek nasennych. Jak dużo? 28. Jedzcie, bo wystygnie.
Nowa komedia Woody Allena.
Niedobrze mi się robi. Zwymiotuj, to najlepsza rzecz po zażyciu pigułek. Nie na dywan, jest nowy, idź do łazienki.
Melinda i Melinda.
Uważam, że powinieneś wiedzieć. Masz romans ze Steve'em Walshem? Jest cudowny, mądry, inteligentny i bajecznie bogaty.
Wkrótce w kinach.
W lutowym poradniku domowym najmodniejsze trendy 2005, czyli wielki powrót stylu retro, fachowe porady kosmetyczne oraz super dodatek. Antykoncepcja dla każdego, czyli jak kochać się bez stresu. Poradnik domowy z dodatkiem już w kioskach, tylko 3,90.
Jesteście udaną parą? Wyślij para i wasze imiona na 7557, a powiemy wam całą prawdę o waszym związku. Pamiętaj, para na
7557. Wyobraź sobie szminkę, której kolor, nawilżenie i blask trwają aż do nocy. Wszystko co najlepsze w jednej szmince My Lip Miracle. Nowość od Avonu. Porozmawiajmy o tym, jak mieć wszystko. Zadzwoń 0801 353 303.
Trwa wielka zimowa wyprzedaż w IKEA. Cały czas obniżamy ceny. Nie trać czasu. Wielka zimowa wyprzedaż w IKEA trwa.
Ech, przyjemnie byłoby patrzeć na świat oczami genialnych artystów i mieć własną galerię sztuki.
Ciesz się pięknem arcydzieł. Galeria Sztuki to nowa kolekcja dla miłośników malarstwa. Dowiedz się, jak powstawały obrazy i stwórz własną kolekcję najpiękniejszych dzieł mistrzów. W albumie pierwszym twórczość Claude'a Monet i dwie reprodukcje do wyboru. Galeria Sztuki. Pierwszy numer złoty 95. Już w kioskach.
Walczysz z katarem? Masz podrażniony nos? Wypróbuj Otrivin. Wyjątkowy preparat o podwójnym działaniu. Otrivin nie tylko skutecznie udrażnia nos, ale również nawilża śluzówkę, zapobiegając podrażnieniom. Otrivin udrażnia, ale nie podrażnia. Teraz również dla dzieci. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Potrzebujesz przestrzeni? Pragniesz sportowych wrażeń? 6 wygodnych foteli i dynamiczny silnik. 3+3. Nowa Honda FRV. Wyprzedź innych. Honda. Potęga marzeń.
Brzuch mnie boli. Brałam już coś, ale nic nie pomogło.
Nerki? Wątroba.
Masz okres?
Weź to.
Nospa?
Nieważne co boli, jeśli to brzuch, to Nospa pomoże.
Bóle brzucha są różnie odczuwane, promieniują, rozpierają, ale wszystkie mają przeważnie jedną przyczynę – skurcze mięśni gładkich. Nospa likwiduje je skutecznie.
No spania lejdzie.
A tako była chorutko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jeszcze nie wiesz, ile w tym roku zapłacisz za ubezpieczenie samochodu? Bardzo dobrze. To właściwa chwila, żeby poznać aktualne stawki. Zadzwoń i sprawdź.
Link 4. Pomagamy kierowcom.
Od dawna zamierzałam rzucić palenie. To trudna decyzja, ale teraz z tym kończę. Raz na zawsze. Mam silną wolę i mam pomoc.
Przezroczysty plaster Niquitin działa przez całą dobę. Niquitin to trzystopniowa kuracja. Zaczynasz od największej dawki, a potem ją zmniejszasz, aż się wyzwolisz.
Udało się, już nie muszę palić.
Plaster Niquitin pomoże twojej silnej woli zwalczyć pokusę. Z nim łatwiej rzucisz palenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy wiecie, że w Tele2 można teraz oszczędzać także na połączeniach lokalnych? Zobaczcie, jakie to proste. Nie muszę się nawet ruszać z fotela.
Dzwonię pod numer 0801 801 100.
Tele2, w czym mogę pomóc?
Witam, chcę korzystać z połączeń lokalnych.
Wystarczy, że podpisze pan umowę.
Ale nie będę musiał zmieniać numeru telefonu.
Numer zostaje bez zmian. Zmniejszy się tylko wysokość pana rachunków.
No właśnie, a cena połączenia?
To tylko od 24 do 29 groszy z VAT-em.
Ale to taniej niż w TPSA.
Oczywiście i to nawet do 31% w porównaniu z planem standardowym TP.
To się nazywa łatwe oszczędzanie. Teraz w Tele2 oszczędzam na wszystkich rodzajach połączeń.
Zadzwoń i zacznij oszczędzać. 0801 801 100. Tele2 łączy nas taniej.
Tylko w Vivie Julia Roberts porzuca karierę, poświęca się dzieciom. Kamil Durczok, szczera rozmowa o walce z chorobą. Oraz super prezent, dwa filmy na DVD do wyboru, już w sprzedaży.
Cheese. Cheese. Cheese.
Mówię cheese, myślę ser. O, moja sałatka Camembert Premier.
Cheese!
Cheese!
Cheese! Cheese! Big Cheese! Duża kanapka. Cheese!
Cheese! Pyszny Camembert Premier. Seria serów w McDonald's.
Cheese!
Witam. Wy pewnie też walczycie z takimi problemami jak kamień, osad z mydła i zanieczyszczenia. Mam coś dla was. Nowy Cillit Bang, który skutecznie rozpuszcza kamień dosłownie na naszych oczach. Wypróbujcie go, a zaśniedziała moneta po chwili będzie błyszczeć jak nowa. Takie paskudne zabrudzenia wydają się nie do usunięcia, prawda? Albo ten osad z mydła. Jak widać, nie trzeba nawet szorować. Cillit Bang skutecznie usunie rdzę i inne osady, z którymi już od dawna walczyliście. Cillit Bang i dom lśni jak nowy.
Zaparcia? Często miałam z nimi problem. Czułam się wtedy taka ociężała. Brałam różne środki, ale moje zaparcia są naprawdę trudne. Szukałam leku, który działa skutecznie, a jednocześnie niegwałtownie. Aż koleżanka poleciła mi Xennę Extra.
Xenna Extra dzięki zwiększonej dawce skutecznie pomaga usuwać nawet trudniejsze zaparcia i działa w zgodzie z naturą, ponieważ naturalnie pobudza organizm do działania.
Xenna Extra. Działa.
Xenna Extra działa jak natura chciała. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dębowe, mocne, długo ważone.
Młoda kobieta nagle zapada w śpiączkę. To wydaje się bardzo podejrzane. Lekarka zaczyna własne śledztwo.
Może coś pominięto, bo tu jest 10, 12 przypadków. Różne pod względem wieku i płci, różni lekarze, różne metody znieczulenia. Łączy je tylko jedno, niewyjaśniona śpiączka. Co to?
Powoli odkrywa prawdę, tak okrutną, że trudno w nią uwierzyć.
Mordują ludzi tlenkiem węgla.
Michael Douglas, Geneviève Bujold w filmie Koma. W niedzielę o 20 w Siódemce.
Źle się czujesz?
Mam silną zgagę, ból brzucha. Nie jadę.
Miałem to samo. Weź Ranigast Max. To silny lek na zgagę i niestrawność.
Będę jechał cały dzień, znów mnie dopadnie!
Nie dopadnie!
Ranigast Max hamuje wydzielanie kwasu. Dzięki maksymalnej dawce usuwa na długo nawet mocną zgagę i niestrawność.
Wygrasz!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
On jest najlepszy!
Ranigast Max. Usuń kwas na długi, długi czas.
Wysokie ceny diabli wzięli. Skorzystaj z wyjątkowej oferty na wszystkie modele Peugeot z 2004 roku. Oszczędź nawet 16 tysięcy złotych. Teraz ceny leżą.
Foxy przedstawia nowy papier toaletowy Foxy. Bardzo miękki, idealny nawet dla najdelikatniejszej skóry. Foxy. Miękkość jedwabiu.
Ci sami eksperci, którzy opracowują paliwa dla Ferrari, stworzyli Shell V-Power Racing, najmocniejsze paliwo dla Twojego silnika. Shell V-Power Racing. Najmocniejsze z paliw.
Pozwól, że opowiem ci historię i powiedz, czy jest to materiał na komedię czy tragedię.
Nowy dramat Woody Allena?
Wzięłam parę tabletek nasennych. Jak dużo? 28. Jedzcie, bo wystygnie.
Nowa komedia Woody Allena.
Niedobrze mi się robi. Zwymiotuj, to najlepsza rzecz po zażyciu pigułek. Nie na dywan, jest nowy, idź do łazienki.
Melinda i Melinda.
Uważam, że powinieneś wiedzieć. Masz romans ze Steve'em Walshem? Jest cudowny, mądry, inteligentny i bajecznie bogaty.
Wkrótce w kinach. Galeria Sztuki. W albumie pierwszym Claude Monet i dwie reprodukcje do wyboru. Numer pierwszy tylko złoty 95. Już w kioskach.
Jeszcze nie wiesz, ile w tym roku zapłacisz za ubezpieczenie samochodu? Bardzo dobrze. To właściwa chwila, żeby poznać aktualne stawki.
Zadzwoń i sprawdź.
Link 4. Pomagamy kierowcom.
O nie, cała łazienka zalana. Nie zdążę zaprowadzić Maćka do szkoły. No niech pan zobaczy.
To kamień, pani spojrzy, jak się osadził. Nie używała pani Calgonu.
I co teraz?
Zabieram pralkę do naprawy.
Ale ja mam pranie.
Calgon używany do każdego prania chroni najważniejsze części pralki przed niszczącym działaniem kamienia.
Niech pani nie zapomni o Calgonie do każdego prania.
Tak, teraz będę pamiętać.
Producenci najlepszych pralek polecają Calgon.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Czy wiesz, dlaczego Rutinoscorbin jest tak potrzebny? Bo gdy zachorujemy, mobilizuje organizm do walki z przeziębieniem i grypą. Rutinoscorbin przed i w czasie choroby.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dla chłopaków, dla dziewczyn. Dla marznących w Suwałkach i tych, co utknęli na Zakopiance. Dla naturystów na Helu i spacerujących na rynku w Krakowie. Dla optymistów i pesymistów. Dla tych, co kochają, lubią, szanują. Dla maturzystów, na randce, z przyjaciółmi, na imprezie. Dla równych gości, dla wyróżniających się. Dla otwartych i zamkniętych w sobie. Wśród najbliższych, przy rodzinnym stole i kolacji we dwoje. Zawsze kiedy pragniesz, dla wszystkich, dla każdego.
Dlatego Tele2 oferuje teraz połączenia lokalne, nawet o 31% tańsze niż w planie standardowym TP. Zadzwoń 0801 801 100. Tele2 łączy nas taniej.
Promocja Alpen Gold. Wyślij 3 kody kreskowe i wygraj aparat cyfrowy Olympus, aby uwieczniać rodzinne chwile pełne miłości. Wyślij rodzinne zdjęcie i wygraj zestaw kina domowego Philips, aby wspominać te chwile. Promocja Alpen Gold. Chwile pełne miłości. Szczegóły na opakowaniach.
Zdenerwowana? Rozdrażniona? Nie denerwuj się. Weź Persen. Persen szybko uspokaja.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień dobry, zapraszam na test Vanish Oxy Action Max. Poleję pana olejem.
Co pani robi?
Tego się nie da usunąć. Vanish Oxy Action Max da sobie radę. A teraz pokażę, jak działa. Mieszam sos pomidorowy z kakao, sosem winegre, olejem i robię plamę. To już po koszuli. Bez obaw. Dodaj proszek Vanish Oxy Action Max do wody. Zamieszaj i zobacz, jak powstaje aktywna piana. Nałóż ją na plamę. Włóż koszulę do ciepłej wody i zobacz. Po plamie ani śladu. To działa! Dodaj Vanish Oxy Action Max do każdego prania. Vanish Oxy Action Max. Różowa siła na trudne plamy.
Plamy zdarzają się wszędzie. Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki usuwa trudne plamy z wykładziny, dywanu i tapicerki. Vanish Oxy Action Spray całkowicie usuwa trudne plamy.
Przy mokrym i uporczywym kaszlu sięgnij po Flavamed. Flavamed to syrop o smaku malinowym, który rozrzedza zalegającą wydzielinę, ułatwia jej odkrztuszanie i w efekcie oczyszcza drogi oddechowe, a twoje dziecko wróci do ulubionych zajęć. Flavamed malinowy i masz kaszel z głowy, także w tabletkach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak?
Sprężyste loki i pielęgnacja. Nowość Nivea Haircare. Linia podkreślająca skręt fal i loków. Z aloesem sprawdzonym w pielęgnacji skóry nadaje Twoim lokom wspaniały kształt.
Jak ty to robisz? Po prostu wiem, jak je pielęgnować. Nivea Haircare. Poczuj dotyk wyjątkowej pielęgnacji.
Młodociani przestępcy czy ambitni policjanci? Kto naprawdę rządzi w tej dzielnicy?
Gliny zwinęły czwórkę.
Naprawdę rządzi pieniądz.
Powieszą cię. Podaj mi rękę. Jeśli będzie tak pyskował, zmasakruję go.
A walka toczy się na śmierć i życie. Prawo ulicy. Dziś o 23 w Siódemce.
Świat walił mi się na głowę. Byłam przybita, bezradna. To, co wcześniej sprawiało mi radość, przestało mnie już cieszyć. Byłam w dołku. Nic mi się nie chciało. Na niczym nie mogłam się skupić. Kompletna beznadzieja. Depresja? To tylko zbieg złych zdarzeń, a na to nie ma sposobu. A jednak jest. W końcu koleżanka podała mi pomocną dłoń i powiedziała: spróbuj. Deprim dla mnie? Mija drugi tydzień i zażywam Deprim. Na zmianę potrzeba było czasu, ale jest inaczej, normalniej. Z nim odzyskałam siłę i chęć do działania. Znowu mogę cieszyć się życiem. Teraz wiem, że to była depresja. Wiem też, jak sobie z nią radzić. Dostałam Deprim i to on mi pomógł. Ale będę go jeszcze brała przez jakiś czas. Tak dla pewności.
Deprim pomaga w depresji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Deprim, pamiętaj, nie jesteś sama.
You're unbelievable. Seemingly lost, don't mean you can ask us. Pushing down a relative, bringing out your Hot singing the fun song, pushing down the therapy instead of bringing the out. You're unbelievable.
Lech. Będzie się działo.
Od dawna zamierzałam rzucić palenie. To trudna decyzja, ale teraz z tym kończę. Raz na zawsze. Mam silną wolę i mam pomoc.
Przezroczysty plaster Niquitin działa przez całą dobę. Niquitin to trzystopniowa kuracja. Zaczynasz od największej dawki, a potem ją zmniejszasz, aż się wyzwolisz.
Udało się, już nie muszę palić.
Plaster Niquitin pomoże twojej silnej woli zwalczyć pokusę. Z nim łatwiej rzucisz palenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Trwa wielka zimowa wyprzedaż w IKEA. Cały czas obniżamy ceny. Nie trać czasu. Wielka zimowa wyprzedaż w IKEA trwa.
Tylko w Vivie Julia Roberts porzuca karierę, poświęca się dzieciom. Kamil Durczok, szczera rozmowa o walce z chorobą. Oraz super prezent, dwa filmy na DVD do wyboru, już w sprzedaży.
Decydujące pytanie. Co jest potrzebne, aby skutecznie leczyć objawy przeziębienia?
Witamina C i rutozyd.
To nie wszystko.
Środek na ból i gorączkę.
I to nie wszystko.
Skorbolamid.
Co na to jury?
Faktycznie, skorbolamid to jedyny lek zawierający witaminę C i rutozyd oraz środek na ból i gorączkę potrzebne do leczenia objawów przeziębienia. Skorbolamid to pełna odpowiedź.
Skorbolamid. Pełne leczenie na przeziębienie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie przejmuj się, mój brat też kiedyś dostał jedynkę. Chcesz kanapkę? Trudno, zjem sama. A z czym? To ma taki pyszny smak. Taki najpyszniejszy, że ktoś to musi zjeść.
Plasterki Hochland z naturalnych składników to wydatek, który się opłaca, bo kupujesz to, co najlepsze.
Masz jeszcze? Jak dorosnę, zostanę psycholożką.
Hochland. To jest pyszne.
Zdenerwowana? Rozdrażniona? Nie denerwuj się. Weź Persen. Persen szybko uspokaja. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Potrzebujesz przestrzeni? Pragniesz sportowych wrażeń? 6 wygodnych foteli i dynamiczny silnik.
3+3. Nowa Honda FRV. Wyprzedź innych. Honda. Potęga marzeń.
Na nowy rok przybywa dnia na barani skok, ale nie tylko. Przybywa pragnień, marzeń, postanowień. Nie bój się spojrzeć w przyszłość. Sprawdź, co cię czeka w nowym roku. To czas na dobre wróżby. Spotkasz wielką miłość, a może przeżyjesz niezapomnianą przygodę. Wyślij SMS pod numer 7924. W treść SMS-a wpisz swój znak zodiaku. W zamian otrzymasz 3 wiadomości z horoskopem na 2005 rok.
Przypadkowe spotkanie. Flirt z nieodpowiednią kobietą.
To moja żona, Vicky. Gdyby wiedział, że mam romans, zabiłby mnie.
Pułapka. Został wplątany w morderstwo.
Ten na zdjęciu to nie Roy.
David Hasselhoff w filmie Przerwa w podróży. Dziś 5 minut po północy w Siódemce.
Sucha skóra?
Koniec z tym.
Pokonałam to.
Udało się. Z głowy.
Koniec z suchą skórą! Ciesz się zwycięstwem nad suchą skórą. Nivea Body. Pierwsze mleczko do pielęgnacji ciała z aktywnymi minerałami. Nawilża twoją skórę lepiej niż dotychczas.
Jest się z czego cieszyć.
Koniec z suchą skórą. Nowe mleczko Nivea Body. Zwycięstwo nad suchą skórą.
Dlatego Tele2 oferuje teraz połączenia lokalne, nawet o 31% tańsze niż w planie standardowym TP. Zadzwoń 0801 801 100. Tele2 łączy nas taniej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pilna transmisja z domu. Skanowanie. Wynik. Stan zapalny gardła. Znieczulenie. Orofar. Leczenie. Orofar. Znieczulenie natychmiastowe. Leczenie rozpoczęte.
Spokój!
Orofar. Nowa generacja. Pierwszy lek na gardło z miejscowym znieczuleniem. Orofar. Od znieczulenia do wyleczenia.
Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że rozpoczął się rok Toyoty. Jeszcze nigdy układ nie był tak korzystny. Oferta o niezwykłej sile przyciągania. Gwiazdy kosztują nawet o 15 tysięcy złotych mniej.